Now I'm on the outside.
Siemaneczko, ziomeczki, witajcie już w drugim odcinku z serii Wkręceni na Skype. Dzisiaj, podobnie zresztą jak w pierwszym odcinku, także będę wkręcał moich widzów na Skype'ie, w to, że wygrali w moim konkursie skina. Tylko tym razem nie będzie to jak w poprzednim odcinku AWP Asiimov Factory New StatTrak. Jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, to zachęcam oczywiście do jego obejrzenia, bo myślę, że wyszedł naprawdę świetnie. Natomiast dzisiaj będę wkręcał kolejne losowe osoby wybrane przeze mnie na Skype'ie. Tym razem, że wygrały u mnie kosę. Będzie to Bagnet M9 Tiger Tooth Factory New, nawet nie wiem, ile to jest warte i tak dalej, ale nieważne, słuchajcie, mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj kogoś wkręcić. I już oczywiście teraz na starcie możecie zostawić łapeczkę w górę, udostępnić ten film, żeby więcej ludzi się także o nim dowiedziało, no i oczywiście zasubskrybować mój kanał, wtedy będziecie na bieżąco i będziecie poinformowani, kiedy wrzucam jakiś film. Okej, a więc koniec mojego gadania, przechodzimy do wkręcania.
No.
Halo, halo?
No co?
No siemka, masz CS-a?
No.
Masz CS-a. No to bardzo dobrze, bo tak się składa, że dzwonię z gratulacjami, ponieważ zająłeś pierwsze miejsce w moim konkursie i wygrałeś kosę do CS-a, jest to Bagnet M9 Tiger Tooth.
Ja. Co? Serio?
Serio.
Co? No, a pisałem do ciebie, czy grasz w CS-a?
Do mnie?
No.
Musiałem nie zauważyć.
No dobra.
No teraz dzwonię właśnie z takimi gratulacjami, bo wygrałeś kosę, więc oczywiście to się teraz tutaj wszystko też nagrywa, ponieważ musi być udokumentowane, że tutaj rozdam tą kosę.
No.
Jak tam, cieszysz się?
No jak?
Ta kosa jest warta kilka setek euro, dokładnie nawet sam nie wiem ile. Możesz podać jakiegoś trade linka na czacie, to wtedy będę wiedział, gdzie mam to wysłać.
Za chwilę ten podam.
Dobra. I co zamierzasz zrobić? Co byś zrobił z tą kosą? Sprzedałbyś, czy byś grał nią?
No nie wiem, no. Nie wiem, co bym zrobił.
Szczerze mówiąc, ja też nie wiem, co bym zrobił z kosą, gdybym ją miał.
No pograłbym trochę, a coś bym może sprzedał, nie wiem. Zobaczę.
Czyli rozumiem, że się cieszysz.
No.
No to dobrze, że chociaż trochę ci poprawiłem humor, bo zostałeś wkręcony w nowej serii Wkręceni na Skype.
Halo, halo.
Halo?
Siemaneczko, masz CS-a?
Mam.
No to świetnie się składa. Ja do ciebie jeszcze chyba nie dzwoniłem, nie?
Nie, nie.
No bo słuchaj, dzwonię z gratulacjami dzisiaj, bo zakończył się konkurs, no i wygrałeś pierwsze miejsce i wygrałeś kosę do CS-a. Jest to Bagnet M9 Tiger Tooth Factory New.
A serio?
Serio.
No to fajnie.
No.
Ale ja trochę nie wierzę.
No, wiesz, dzwonię z gratulacjami, tutaj oczywiście wszystko się teraz nagrywa. No, także oczywiście wszystko jest nagrywane. Możesz podać w tej chwili trade linka na czacie, to będę wiedział, gdzie mam ci to wysłać.
Aha, dobra, to już podam.
Ta kosa jest warta jakieś kilka setek euro. Dokładnie to sam nie wiem ile.
Dobra, już ci podam. Teraz z tym się, znaczy już mamy na tym jestem. Tylko ale już włączam ekwipunek.
Coś cię troszkę niewyraźnie słyszę, ale okej. I co zrobisz z taką kosą wartą kilkaset euro?
No wiem, bo
Co byś zrobił z taką kosą, gdybyś ją miał? Czy byś nią grał, czy byś ją sprzedał?
trudne pytanie, no grałbym ją w sumie. No grałbym ją na początku, a potem no to bym może sprzedał.
No, większość właśnie tak osób mówi. Ja zresztą chyba też właśnie bym tak zrobił.
To już ci wysyłam. Moment.
I co, cieszysz się?
No bardzo się cieszę. Tak naprawdę to się cieszę. Moja pierwsza kosa w życiu.
Dobra, a teraz już mogę powiedzieć, tutaj nie wierzyłeś na początku do końca i dobrze myślałeś, ponieważ właśnie zostałeś jakby wkręcony w nowej serii Wkręceni na Skype.
Tak myślałem właśnie, no bo przecież, no nie wiem, taki konkurs ja prawie nigdy nie widziałem chyba.
Halo?
Halo? No siemka.
Cześć.
Ja dzwonię z gratulacjami, ponieważ zająłeś pierwsze miejsce w moim konkursie i wygrałeś skina do CS-a, jest to kosa Bagnet M9 Tiger Tooth.
Dzięki. Jeszcze twoje filmiki trochę mi pomagają.
<laughs> Dzięki. Także cóż, cieszysz się?
No ja też się cieszę.
Say what?
Znaczy w sensie z tej kosy.
No.
To podaj mi trade linka, żebym wiedział, gdzie wysłać.
Czekaj, mam CS-a, tylko jeszcze się nie za bardzo znam. Nowy gracz jestem. Wiesz?
Okej.
Jakbyś tak po chwili wytłumaczył.
Okej, mam nadzieję, że ten filmik także Wam się spodobał. Dzisiaj udało mi się także wkręcić dwie osoby, plus były tam fejle, które też były, myślę, bardzo ciekawe. Także cóż, jeżeli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, udostępnijcie film, zasubskrybujcie mój kanał, no i możecie także napisać w komentarzu jakąś swoją na przykład propozycję, w jaki sposób mógłbym na przykład, nie wiem, wkręcić właśnie kolejne osoby w następnym odcinku. Bo te pierwsze dwa odcinki to były właśnie związane właśnie z CS-em i z konkursem, tak, ze skinami i tak dalej. W następnym odcinku już na pewno będzie to coś całkowicie innego, no bo wiecie, teraz już muszę wymyślać coś, żeby osoba, do której dzwonię, się nie spodziewała, tak? Ponieważ jeżeli ta osoba już obejrzy na przykład ten dzisiejszy filmik, no to już będziecie się wtedy spodziewać, że ja was mogę wkręcać, tak? W związku z czym muszę wymyślić coś takiego, żebyście się znowu dali wkręcić, więc jeżeli macie też jakiś ciekawy pomysł, to zachęcam do napisania go w komentarzu. No i cóż, to by było chyba tyle, ja już nie przedłużam, życzę wam miłego dnia i pamiętajcie, nie dajcie się mi wkręcić, albo możecie się też dać wkręcić, wtedy będzie ciekawszy odcinek, bo będę szczęśliwy z tego powodu, że udało mi się znowu kogoś wkręcić. Więc cóż, to było tyle, trzymajcie się, cześć!